I wonder, do you care about anything more than erasing the stain upon your honor? Is that all you believe that we've done here? Merely violated your cultural sanctity? Do what you must then and leave as ignorant as you arrived.
Siemano ludziska, z tej strony Avatar, a to ostatnia misja Predatora. Zaraz wam przedstawię tę scenarię. Dobra, wróciłem. Tak. Miałem wam wyjaśnić, co to jest ta scenaria. Nie wiem, czy się witałem, ale dobra. Scenaria polega na tym, że idą do nas ksenomorfy, a tam jest grób pierwotnego Predatora i oni niosą tą ksenomorfę całą. Aha, tu jest. A ja mam urwanie głowy na początek, mówię wam. Czwórka, czwórka, czwórka. A, i w razie czego tu będzie od zatrzęsienia z ksenomorf. Po prostu tu będzie mały bajzel. No co? Dobra, pozabijajmy je, bo nie mogę mówić. Masz, kurde, Franco. A ciebie na specjala. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, połamię ci na pół, a masz. Fajnie? No, ja się cieszę. Dobra, pas, pas, pas. Dobra. Miałem wam wyjaśnić. Scenaria polegała na tym, że był... No... Dobra. Była karawana pochówkowa, mogę to tak uznać. Prowadzatorzy mieli... Dobra. Prowadzili grób pierwszego Predatora do piramidy. I właśnie tam Predator ten pierwszy miał spocząć. Zanim była prowadzona matka tych ksenomorf, ta królowa, no, kurwa się trzęsie mi cała ziemia. Ziemia się trzęsie. Jak to chodzicie do kościoła, to będziecie widzieć. Dobra. Mniejsza tam. Nie jestem... Tak, to jest przodek nasz. Nie jestem do końca pewien, ale tu wybiegło nam kilka ksenomorf. Nie jestem do końca pewien, wam powiem szczerze, ale tu prawdopodobnie będzie sala, gdzie będzie nieskończona ilość ksenomorf. Tak, dobrze słyszycie, nieskończona ilość. Jak ja kocham tą grę. Zmiany przejścia świata, to jest piękne. Wyłączyć do światu, po oczach razi.
To jest ta sala. Z góry mówię. To jest ta chyba... Tak, to jest ta sala. Jeśli nie wyłączymy trzech przycisków, tych, znaczy kapliczek, to będą one non-stop się pojawiały. Ja na razie tak poczekam i żeby one tak były, bo były. Nie będę się śpieszył w ogóle na nic. Po prostu będę je zabijał i tyle. W ogóle nie my... Oczywiście to będą takie fale. Fale, srale. Ty skurczybyku. Ktoś mnie się pytał, w ilu FPS-ach nagrywam grę. W 60. Widzicie, ich jest dużo. Ale ją przedźgało. Ej, co to było? Tak, mamy zrobić to, tamto, śwam to, wam to, kurwa! Ja pierdolę. Za dużo ich. Widzicie? Minąłem się. Gdzie jest alt? Gdzie jest alt? Masz, suko. Tak. Jak widzicie, ich się liczba nie zmniejsza. Ich jest ciągle dużo. Nie będę używał działka plazmatycznego. Nie wiem, o co chodzi z tymi kolorami. Dobra, jak widzicie, jest ich naprawdę dużo. One się ciągle będą respawnić, a ja nie mam kurna jak... Wow. W powietrzu? Dobra, ja muszę jakoś to tak obczaić, że muszę je powyczyszczać. Tak, standard włócznia. Cholera, 3. Chociaż dla nas to nie problem, co nie? Bo my już większą ilością sobie... Znaczy, ja radziłem sobie. Tak. Ten odcinek taki jest taki, no, pogmatwany. W treści nie ma za bardzo on. Gram na tym widoku. Albo dobra, zagrajmy sobie. O, ale pięknie poszło, ja pierdolę. Dobra, może jakoś uda mi się. Szybko, szybko, szybko. Tu jest pierwsza kapliczka. Fuck. I uaktywniła nam właśnie cyborgi. Chociaż z drugiej strony cyborgi się przydadzą one. Tak, za tymi drzwiami są cyborgi. Ała! O kurde! Ale ja je czyszczę. Też wiecie, ja... Kurde. Która to już?
Tak, cyborgi zostawię, bo one będą przydatne. Jak słyszycie, muzyczka kurczę typu taka typowo epicka. Tak, epicka muzyka. Czemu, zapytacie się, czemu one nas niby widzą? Widzą nas z tego jednego powodu. Jeszcze widzą nas... Ła! No chodź tu, suko. Łeb, masz po łbie. Zauważyłem, że podobało wam się bardziej, jak grałem ksenomorfem. A, na koniec filmu mała informacja dla was. Ale włączka dostała, fajnie. Cholera. Nie mam zamiaru. Tak, cyborgi tu są. Nie widzę właściwie ich. Tak, tam są zaświecone. Tak. Jak zauważyliście, już ksenomorfy ustały z tego powodu, że włączyłem tą kapliczkę. Ta kapliczka anuluje wszystkie ksenomorfy, jakie były w tej komnacie. W tej komnacie musicie to szybko robić, od razu mówię. Tak. Tak, oni też mają kamuflaż. Na koniec, właściwie na koniec gry, w końcu będzie dla was mała informacja. Tak, otwórzmy sobie wreszcie. Dobra, otworzyliśmy. W aktualnej chwili mam 50, no dobra, 55, 56, no nawet 61 FPS-ów. Od 55 do 61 FPS-ów mi się waha, jakbyście się chcieli dowiedzieć, kurde, ale ja to mówię! Kurwa, ja pierdolę. Tak, to jest komnata pochówkowa Wielkiego Predatora. Oto ten przedwieczny, że tak to go ujmę, ten pierwszy, no. Odzyskaj dane i ustaw samozniszczenie piramidy. O kurwa. Tu nie będą ksenomorfy. Skoro mówię. Ale te pomniki piękne są. Wiecie co, ja tak powiem, że grafika w Alien vs Predator jest porównywalna nieco z Battlefieldem trzecim. Nieco, ale oczywiście fizyka w Battlefieldzie trzecim jest zaawansowana w dużym stopniu, a w Alien vs Predator nie. Ale graficznie są bardzo podobne do siebie. No tak. Będą oczywiście ludzie ze mną, będziecie mieli ze mną sprzeciw. Zabierzmy te rurki, PDA, te laptopy, wszystko, wyrwijmy to. O właśnie, dobrze.
Spójrzmy. O, ale ciasna maska. Załóżmy. O, hologram będzie chyba. Coś tak czuję, że hologram. Tak, hologram. Albo i nie. Albo coś uaktywniliśmy. Nie, hologram. Uaktywniliśmy hologram. Jakaś planeta. Nie wiem jaka. Nie pytajcie się mnie, bo nie wiem. Coś tam się otworzyło. Zasuwa. Ale ty klapa, o. Samo zniszczenie, przeciążenie na fulla. Oj, to będzie małe boom. I teraz niespodzianka. Surprise! <laughs> To jest plugastwo, zwane pretorianinem. Niby... Ale dostał! Ej, jak on przeżył to? Silny. Wow. Epicko. Jest dziad. Skurwysyn, wytrzymały. Chodź tu, skurwysyn. To jest boss ostateczny. O kurde. Nie, nie, nie. O, nie. Spadaj, zjeżdżaj, zjeżdżaj. Nie, tu ja muszę użyć tego, apteczki. Gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest? F, F, F. Tak, tu trzeba nim uważać. Ja miałem z nim niemałe problemy. Na niego to ja radzę broń dystansową. Plugastwo musi zginąć. No wiem, że on musi zginąć, ale on jest skurwysyn twardy. Oho, coś będzie robił, nie wiem o co chodzi. O, jakaś cutscenka. Co on robi? Skacze, ale nie rozumiem, o co mu chodzi w ten desen. Co on robi? Aha, to on robi. Posuwa się strop. Czyli manewr, czyli pole do popisu jest zawężone jeszcze bardziej. Aha. Nie, trudno, kurczę, użyjmy działka, najwyżej będę miał punktację na zaniżoną.
O, prawie całe życie mi ściachał. Fuck. Yeah. Zabił nas. Jeszcze raz. Teraz już wiem, jak z nim walczyć przynajmniej. Dobra. Na dystans, na dystans z nim trzeba walczyć. Trzeba z nim walczyć skurwysynem na dystans. Holy fucking shit. Czemu nie może uciec? Znaczy, ja nie mogę uciec od niego. Ole pięknie dostał. Pięknie. Tak, lawa mu robi dużo. Zobaczcie, że my mu dajemy... Oj kurde. A my stanęliśmy na usuwisku. Fuck. O, w mordę. To nie będzie dobrze wróżyć. No to jest śmieszne. Aha, dobra, gra nas przekierowała od razu. Nie, teraz go załatwię od razu, nie będę się cyckał. Aha. Wystarczy, że się zbliżymy do tego i... Gdzie on jest? Gdzie on jest? Aha, tam jest. Skurczybyk! Znowu to samo. Taniec. Taniec honga honga, kurwa. Co będziesz tańczył? Złaź i walcz ty. Cholera. Kurde, gdzie on jest? Się robi coraz tak niebezpieczniej. Tak, atakuje z daleka. On jest o tyle mocnym przeciwnikiem, jak... Cholera, on robi te mocne ataki cholerne. Nie, nie, nie. Taniec honga honga. Gdzie on do cholery jest? Jeszcze jeden strzał. Cholerny świecie. Szlak. Kurde, no widzicie, on jest trudnym przeciwnikiem.
Holy crapping fucking shit. On nigdy nie potrafi zatrzymać się. Kurde, no mało robię, no mówię wam. Ej, ładuje mi się pasek chyba energii. Nieprawdacie? Kurczę mać, nie mogę przestać biec. Cholera. Nie, on biegnie za mną. To cwaniaczek. Ja muszę zmieniać pozycję co 5 sekund. Co za skurczybyk? Ej, jak on to zrobił? Ej, spadaj ode mnie. Spieprzaj. Kurde, on jest cholernie silny. On jest tak mocny. Ja wam mówię, to jest przeciwnik... Nie, to nie za pierwszym razem, żeby go załatwicie. Cholera, a żem zrobił. Awek. Spadaj. W berka będziemy się bawić. Co no, królowa była łatwiejsza. Cholera, trzeba skakać co 5 sekund. Szlak. Wstać nie mogę. No biegnij, żeż. Cholera. Nie jest taki łatwy, mówię wam. Czekajcie, ja zacznę znowu z wami, ale jak on będzie już na półmetku. Hello, wróciłem. <laughs> Jak widzicie, już jest na wykończeniu, ale on jest, znalazłem na niego sposób. Trzeba walić w te obluzowane płyty.
Jej! Pokonaliśmy plugastwo! Chociaż to nie jest łatwe. Piramida się rozpada. Wow! Dymek! Tak mój kot się nazywa. <laughs> Chociaż nie jest ze mną. I coś musi być epickiego. O właśnie! Wyciągnięta łapa Predatora. Idzie. Wychodzi z laboratorium i się śmieje, trzymając plugastwo największego wroga predatorów i rzucając go. I na oczach swojego krążownika, który rozwalił tego USS Marine. Znaczy, Marlowa. USS Marlowe. O tym się rozchodziło. <laughs> Tak. Ziu! Polecieli nasi. Ti, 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 ti. No, no, no. Ti, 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 ti. Się wszystko rozwala, wszystko rozpierducha. Wszystkie ksenomorfy w popłochu uciekają, nie wiedzą, co się dzieje. Ale my, predatorzy, uciekliśmy z tego zgrzyszczowiska i wysadziliśmy naszą dotychczasową wiedzę. Ale jebło. Kurwa mać. Ale jebło. I teraz my wkraczamy. Oto. Co to jest? Aha, wylatujemy z LV i lecimy na jakąś inną planetę. Planeta Ksenomorf. O właśnie. Nie pamiętam, nie znam nazwy, bo nigdzie nie była podana, nawet w kampanii Marine. I niestety nie ma nigdzie o niej. Łowca. Zobaczmy statystyki. Znaleziony łowca. Bicie. Coś tam, coś tam. Strzałami. No to zaostrza też są zgony. Minus 150, no właśnie. Modułu leczniczego 500. Nie użyliśmy tarcza plazmy 0. Tak.
Aha, nie mam czasu, żeby to zrobić. Myśliwy, elita, myśliwy, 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 łowca. Jakoś się kręci, panie Władźku. Tak, co chciałem powiedzieć? Aha. Organizuję... Będę organizował dla was wszystkich wraz ze mną. Możecie sobie zagrać ze mną. I oczywiście w Alien vs Predator 2010. Ja chciałbym, żeby był Alien vs Predator 4, bo jestem zakochanym fanem AVP. Ale niestety marzenia są dla idiotów i nie będzie na pewno. Co to za ogłoszenie? Będzie można ze mną zagrać, uwaga, w polowanie na Predatora. Tryb rzadko spotykany we wszystkich serwerach. Będziecie mogli ze mną zagrać, ze mną awatarem w tryb Predatora. Ja zacznę jako Predator, będziecie zaczynali jako Marines. Nie wiem, kiedy zacznie, będzie tak. Musi się minimum zgłosić do mnie 3 osoby, minimalnie. Do mnie na PW napiszecie, a ci, którzy mają oryginalną wersję gry Alien vs Predator 2010 na Steama. I piszecie taką treść. Siema awatar na przykład, albo nie wiem, hejka, szrejka, nie wiem, co tam uważacie, możecie cokolwiek. I słuchaj, i ten, chcę z tą i treść taka poniższa. Chcę z tą zagrać Alien vs Predator w tryb polowania na Predatora. Koniec. Proste. Piszecie do mnie, zbieram was, ustalamy termin na Skype'a, czy tam na jakiś wolny serwer TeamSpeak bierzemy i ten, robimy. Można oczywiście też nagrywać, z uprzedzeniem mówię. Ja też to będę nagrywał i na YouTube'a to też to ustawię i nie dziwcie się, dlaczego tak długo nie ma tak zbyt często odcinków, bo niestety mam wolny internet, a poza tym jak przychodzę z praktyki, to jestem zdziejany. Kampanię Obcego na nowo będę musiał przejść. Kampania Marine będzie w maju dopiero. Przepraszam. Znaczy wszystkie odcinki będą w maju opublikowane. Postaram się za wszystko nagrać w kwietniu, a na maj, żeby mieć, żebyście już na majówkę mieli co oglądać. No tak jakoś muszę zrobić, bo niestety, ale kampania Marine jest jednak najtrudniejsza. Kampania Predatora, ostatnia misja Piramida jest najtrudniejsza jednak, no to więc wiecie. Dobra, to ja z wami się żegnam. Ludziska, dzięki, że jesteście ze mną. 57 was jest. Miałem taki zrobić osobny filmik. Ale dziękuję, że jesteście ze mną. 57 widzów, 13 tysięcy wyświetleń. Dla mnie to już jest coś. Dla mnie to jest naprawdę coś. Dobra.
To do zobaczyska, ludzie, narka. I pamiętajcie, oceniajcie te filmy. Oglądajcie do końca, bo pewnie oglądacie tylko początek. Aha, nudzi mi się, wypierdalaj. Takie coś was rozumienie jest. Ja wiem wam o tym, bo nie musicie mi o tym mówić. Ja znam was. Ja sam oglądam innych i wiecie. Dobra, to do zobaczenia, do usłyszenia. Ludziska, trzymajcie się ciepło. Narka.